Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na mój pierwszy haul Decor Home, który będzie poświęcony tak naprawdę tylko jednemu sklepowi, ponieważ ostatnio się w nim dosyć mocno zaopatrzyłam i będzie to mój ulubiony sklep Home&You. Więc tutaj jeśli jesteście ciekawi, co mam Wam ciekawego do pokazania, to oczywiście oglądajcie dalej. Mam tylko jedną rzecz, która nie jest właśnie z Home&You i jest to nóż. Nóż, który prezentuje się tak w opakowaniu. Jest w chwili obecnej promocja w Carrefourze dokładnie do 26 listopada. Mając taką właśnie ulotkę, możecie sobie zakupić troszeczkę taniej bardzo fajne noże i akurat ten nóż, który ja w chwili obecnej Wam tutaj pokazuję, jest to nóż Santoku i niby tutaj w tej ulotce on kosztuje 120 zł w cenie regularnej, a możecie go kupić za 34,90. I chodzi o to, że za każde 10 zł wydane w Carrefourze na zakupy dostajecie jedną naklejkę i 5 takich naklejek, wsiomucha. I za 5 takich naklejek macie odpowiednie zniżki, więc tutaj myślę, że jest to naprawdę bardzo fajna sprawa. My się z mężem tutaj ostrzymy na więcej tych noży, ale w chwili obecnej mamy tylko ten jeden i naprawdę są fajnie wyważone, fajnie wyglądają, prezentują się naprawdę tak porządnie, więc rączka jest bardzo solidnie wykonana, fajnie trzyma w dłoni, a nóż, jak wiadomo, to podstawa w kuchni, więc jeśli potrzebujecie akurat noży, no to polecam skorzystać z tej promocji. No to teraz polecimy z zamówieniem z Home&You. Pierwsze zamówienie było zrobione online. Nie bójcie się robić zamówień online z Home&You, ponieważ wszystko przychodzi w ogromnej paczce, fantastycznie zapakowane, wszystko nie ma prawa się potłuc, więc tutaj jeśli to Was odpychało od robienia zakupów online, a promocje w sklepie internetowym i stacjonarnym są takie same, tylko czasami tylko w sklepie stacjonarnym niektóre sztuki możecie kupić, to zachęcam Was serdecznie. I właśnie na jednej z promocji była taka opcja, że drugi produkt był minus 70% i jeśli wydacie 150 zł na zakupy online, to przesyłkę macie gratis. Przychodzi do Was kurier w ciągu 3 dni roboczych, więc fajna sprawa. Pierwszą rzeczą, którą tutaj Wam pokażę, jest taka oto patera. Jest to patera ceramiczna, dwustopniowa, jak możecie zobaczyć, z motywem serduszek. Ja ją kupiłam po to, aby trzymać na niej owoce, ponieważ Kiedy jabłka leżą z bananami, banany szybciej czernieją i ogólnie wiecie, jak to jest z owocami, więc stwierdziłam, że taką dwupoziomową paterę sobie zamówię i będzie naprawdę fajnie eksponować owoce, również podczas kiedy będę chciała wyeksponować tutaj babeczki, to również fajnie się będzie sprawdzać. I ta patera kosztowała 69 zł, ale z racji na to, że był minus 70%, to ogólnie narobiłam zakupów za 200 zł, a dostałam prawie stówę upustu, więc tutaj naprawdę fajna sprawa, porządna patera, ceramiczna, więc serdecznie Wam polecam. Kolejną rzeczą ze sklepu online jest taki mały pojemniczek, który już Wam zadzwonił. Jest to taki mały, słodki pojemniczek na różne, różne rzeczy. Ja go kupiłam z myślą o tym, aby wkładać tutaj już napoczętą cytrynę, bądź możecie włożyć tu pomidora i tak dalej. Tu możecie to zdjąć oczywiście i tu położyć większą średnicę, jak jakieś warzywo lub owoc i po prostu przykrywamy. Żadne muszki, owocówki Wam tutaj nie latają. To kosztowało akurat 15 zł, więc naprawdę bardzo fajnie wyglądająca rzecz. Zamówiłam również jeszcze kilka innych rzeczy na spółkę z moją koleżanką. Zamówiłam też taki wieszak z napisem Home, który podarowałam już mojej teściowej, więc niestety nie mogę Wam go tu pokazać, ale wczoraj ostatnio byłam w sklepie stacjonarnym, no i zobaczyłam, że są naprawdę bardzo fajne promocje, nawet do minus 70% i właśnie na minus 70% upolowałam właśnie taką latarenkę. Tutaj mamy ptaszka, tutaj jest klatka zawieszona na takim haczyku, metalowy stelaż i ona była przeceniona z 35 zł na 10,50, czyli minus 70%, więc bardzo fajna sprawa. Kupiłam ją z myślą tutaj wymiany od czasu do czasu tej mojej białej latarenki z Ikei, więc tutaj na pewno w następnym filmiku ją zobaczycie. Naprawdę, jeśli lubicie takie bibeloty, to zachęcam Was do przejścia się do sklepu stacjonarnego, ponieważ nie wszystkie te rzeczy są w sklepie online dostępne. Kolejna będzie to miseczka dla mojej córeczki z motywem krówki. Już wcześniej się na nią czaiłam. To jest w ogóle cały komplet. Możecie kupić zarówno miseczkę, talerz płaski, jak i kubek. Wszystkie mają tutaj taką wystającą krówkę, motyw właśnie krowy i ta miseczka jest za 13,30, a kosztowała początkowo chyba 19,90, więc myślę, że bardzo fajna sprawa i mam nadzieję, że zachęci to moją córeczkę do jedzenia z niej obiadków. I tutaj kolejny komplecik również dla mojej córeczki. Jest to zestaw sztućców, na który się również czaiłam przy okazji tych zakupów online, ale akurat one nie były dostępne wtedy w sprzedaży. I jest to komplet 4 sztućców, mała łyżka, duża łyżka, nóż i widelec oczywiście z motywem świnki tutaj na rączkach. Kosztowały początkowo 25 zł, a minus 30% daje 17,50, więc stwierdziłam, że muszę je wziąć, bo są naprawdę bardzo fajnie wykonane i również zachęcają dziecko do samodzielnego jedzenia właśnie sztućcami. Tak naprawdę poszłam do Home&You po kubek, który śni mi się już po nocach i możecie już sobie go tutaj zwizualizować, że ja go pokazuję Wam, bo przy okazji kolejnego pobytu w jakiejś galerii na pewno pójdę do Home&You zobaczyć, czy jest dostępny. Akurat w tym, w którym byłam, nie było już tego kubka, więc musiałam obejść się smakiem. Jest to taki zwykły biały kubek z wyrytą sową. Jeśli się orientujecie w asortymencie Home&You, na pewno wiecie, o jakim kubku mówię, więc ten kubek sobie na pewno również zakupię i na pewno zapodam Wam jego zdjęcie na Instagramie czy na Facebooku, więc zachęcam Was do lajkowania. I to by było tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o ten film. Jest tu kilka rzeczy, mam nadzieję, że coś Wam przypadło do gustu. Ja Home&You bardzo lubię, równolegle chyba nawet z Ikeą, więc tam są rzeczy dosyć drogie, ale właśnie na takich wyprzedażach można naprawdę bardzo fajne rzeczy zakupić, czy to do dekoracji domu i tak dalej. Wszystko tam znajdziecie tak naprawdę, więc zachęcam Was do odwiedzenia tego sklepu, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. I ja dziękuję Wam serdecznie w chwili obecnej za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa!